Zakończył się już turniej żaków w naszym wspaniałym dzisiejszym memoriale poświęconym Adamowi Blicharskiemu. Młodzi zawodnicy dali z siebie praktycznie wszystko. Maksimum energii, dużo strzelonych bramek. Myślę, że pan Adam tam z góry się cieszy, obserwując tak wspaniałe widowisko, które dzisiaj tutaj uraczyli nas młodzi zawodnicy. Ja teraz oddam głos pani dyrektor Miejskiego Centrum Kultury Fizycznej, pani Ewie Ekstra.
Dziękuję bardzo. Słychać mnie? Trochę chyba u siebie. O. O. Proszę Państwa, zakończyły się rozgrywki. Bardzo serdecznie gratulujemy wszystkim uczestnikom. Wspaniale e, graliście. Pan burmistrz i ja przyglądaliśmy się waszej grze. I pan burmistrz chciał wam e, prosić, żeby wam pogratulować. Widzę, że rośnie nam dużo wspaniałych zawodników i zawodniczka rodynek, ale myślę, że będzie więcej dziewcząt. Kto z was zdobył bramkę? Monia Łasko, bardzo serdecznie wam gratuluję zdobytych bramek. Gratuluję wam udziału w dzisiejszych zawodach, a rodzicom gratuluję wspaniałych wnuków. Brawa dla was wszystkich.
Szanowni, jak to bywa w takim memoriale, wszyscy zajęli pierwsze miejsce po fantastycznej grze i myślę, że tutaj wszyscy będą bardzo zadowoleni z tego powodu, prawda? Zabawa była przednia. Dobrze, przejdziemy teraz do wręczania pamiątkowych dyplomów, medali. Drużyna Górnika Nowego Miasta.
Wyjdźcie, przyjdźcie tutaj.
Pierwsza.
Jeszcze medale. Podawajcie, no.
Tutaj na ręce pani trener dyplom dla drużyny. I zapraszamy drużynę Górnik Nowe Miasto druga. Druga drużyna Górnika Nowego Miasta.
Tutaj piłeczka jeszcze, proszę.
Antek.
I teraz zapraszam drużynę Nysy Kłaczyna. Drużyna Nysy Kłaczyna.
Znaczy, że ma najwięcej goli.
Mateusz, uważaj, idą za tobą. To weź miał drugą.
A to ja chcę.
Trener tutaj.
Oj.
Ja też chcę.
I kolejna drużyna Football Academy Druga Wałbrzych.
Panowie, wracamy. No, dziękujemy. Dobra, odejdźcie, bo następni przychodzą. Trzymaj.
Football Academy Druga Wałbrzych. Football Academy Druga Wałbrzych.
Futbol? Futbol, drugi, futbol. Akademii.
Futbol drugi. Raz, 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 raz.
Tutaj, trzymaj.
Gratuluję. Proszę. Piątka. Piątka, panowie. Piątka.
Piątka pani.
Piątka.
Piłkę bierze do domu.
I teraz pierwsza drużyna Football Academy.
Piątka, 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 piątka. Mocniej, żebym nie upadła. Piątka.
Tu, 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 tu nie ma.
Miałeś medal.
Tu masz. Kto jeszcze nie ma? Tu, tu nie ma medalu. Tam jeszcze dwóch. Daj mi ryś medal. Powodzenia.
I teraz zapraszamy Kamiennogórską Akademię Piłkarską.
Gratuluję, proszę bardzo. Piątka, chłopaki. Piątka.
Adziu.
Już idę. A, mają wszyscy? Wszyscy mają?
I teraz zapraszamy Futgol jeden Czarny Bór.
Wszyscy dostaną. Tadziu, tam jeszcze mają.
Zapraszamy drużynę Orła Lubawka.
Dobry. Witamy. Wszyscy mają medale?
I zapraszamy drużynę Futgol drugi Czarny Bór. Druga drużyna futgolu z Czarnego Boru.
Gratuluję. Piątka, chłopaki. Piątka.
I zapraszamy drużynę z Górnika Wałbrzych.
Słychać.
Górnik Wałbrzych.
W tą stronę może.
Górnik Wałbrzych też ma. Już coś, muszę mikrofon zmienić.
Może bateria.
Tu, tu, tu macie.
Piątka.
Czekajcie jeszcze chwileczkę.
Proszę.
Wieruś, Wieruś. Masz jeszcze, dawaj jutro.
No. Daj wyżej. Piłkę wyżej. Wszystko, tak. To jeszcze ktoś słowo chce powiedzieć?
Nie, ja już
Dobra, no to kończymy. Podziękuj i tyle.
W imieniu organizatorów bardzo serdecznie dziękujemy za przybycie i zapraszamy za rok. I zapraszamy za rok, a także do strefy gastronomicznej, która znajduje się na koronie stadionu.